Witam serdecznie. Ten temat poruszałem już nie raz. Parcie na statystyki, obniżanie w ogóle wymogów, żeby dostać się do wojska i to jest fakt. To nie są moje wymysły, moje pieprzenie, za przeproszeniem, tylko to jest fakt. Fakt, o którym mówią sami ludzie, kogo teraz spotykają w tej armii, nie wrzucając wszystkich do jednego worka, ale sytuacja jest coraz bardziej tragiczna. Nie samo to, co mówią ludzie, to, co do mnie dociera, to, co słyszę podczas rozmów, czy też podczas różnego rodzaju, czy też kiedy dostaję jakiegoś informacje, maile i tak dalej, i tak dalej, ale to jest fakt, który również był na łamach jednej czy drugiej jakiegoś większego medium, tak? Czyli jakiś Onet, Interia, inne takie rzeczy, gdzie Wojsko Polskie, gdzie dowództwo informowało, że dane wymogi, na przykład takie i takie, zdrowotne, łamane przez, są zaniżane i to ja wam <laughs> pokazywałem i to praktycznie wszędzie. I do czego to doprowadzi? Każdy wie. Pokazuję wam to. Przedstawiam sytuacje związane z armią. Tu ktoś popełnia samobójstwo, tu ktoś strzela do samochodu, tam ktoś kogoś bije i inne takie tam rzeczy. Tego jest sporo. Dzisiaj list od widza, który muszę wam przedstawić, bo daje bardzo dużo do myślenia. Co zrobić, kiedy ludzie odwracają wzrok? Co zrobić, kiedy żołnierz na swojej drodze spotyka gościa, który jest niestabilny emocjonalnie? Ta sytuacja, jak on się tam dostał, prawda? Tą sytuację wam dzisiaj opiszę i spróbuję podsumować w jakiś sposób, żeby ktoś tam w przyszłości nie miał kłopotów. Ale zanim zaczniemy, łapka w górę, komentarz taktyczny, poślij materiał dalej wszystkim osobom wspierającym rozwój redakcji właśnie A.S. INFO. Z całego serca dziękuję. A jeżeli ktoś uważa, że te moje monologi, że te treści, które wam pokazuję, czy to związane z mundurówką, czy też z sprawami społecznymi, że to ma sens, to zapoznajcie się z opisem pod filmem, bądź pierwszym komentarzem znajdziecie tam różne możliwości kontaktu, czy też wsparcia i rozwoju redakcji. To jak? Lecimy.
Dobrze, moi drodzy, słuchajcie się w to. Witam. Jestem świadkiem problemu, który narasta w armii. Znam przypadek człowieka, który jest niestabilny emocjonalnie i doprowadza się do samookaleczenia. Powodem takich zachowań są tematy osobiste, aczkolwiek nie zawsze. Nie panuje nad własnymi emocjami, które prowadzą do tego, że zachowuje się jak opętany. Nie potrafi poradzić sobie z nimi i prowadzi to do samookaleczenia, wyżywania się na bliskich czy sprowadzanie ich do totalnego zera. Takie sytuacje są dla niego normalne. Dostał się do armii na zasadzie plecaka. Jego tłumaczenie na występowanie blizn na ciele i ukrycie problemu, żeby dostać się do armii, tłumaczy wypadkami w pracy, a ślady potem nie wskazują na wypadki, a wręcz odwrotne, świadome zadawanie sobie ran. Jest osobą niestabilną emocjonalnie w towarzystwie, nie radzącą sobie i nie sięgającą po pomoc. Nie będę wymieniać przypadków, żeby nie narazić się na podejrzenia. Uważam, że jest to realne zagrożenie dla osób postronnych, gdyby ta osoba posiadała dostęp również do broni. Co jeśli wybuchnie emocjami w sytuacji, w której należy być nieomylnym i zrobi sobie lub komuś innemu krzywdę? Uważam, że ta osoba powinna być skierowana na badania i wydalona z armii, ponieważ stwarza realne zagrożenie nie tylko dla prywatnego otoczenia, ale też nawet i służbowego. Co o tym sądzicie? Czy macie realny sposób na pewne zweryfikowanie takiej osoby, a również ewentualnego wyeliminowania zagrożenia dla innych? Jeśli to zgłoszę osobiście, to narażę się na odwet ze strony tej osoby lub jego kolegów. Jeśli nie zgłoszę, to może być tragedia w przyszłości. Tak czy siak jestem w położeniu, a inni jestem w złym położeniu, a inni żołnierze to widzą i odwracają wzrok. Niezłe, co? No i cóż tu mądrego można ogólnie powiedzieć? Ja nie wiem, kto jest autorem tej wiadomości, nie wiem, gdzie to jest, nie wiem, ale sobie pogadajmy, bo trzeba, bo to nawiązuje po prostu do wszystkiego tego, co ja opisywałem w przeszłości. Prawda? Może prowadzić do tragedii. I to bardziej bliższej niż dalszej. To, co kolego, bądź koleżanko, ja nie wiem, ale no, mówmy kolego. To, co kolego opisujesz, to jest tak naprawdę, to jest realnym zagrożeniem życia i zdrowia ludzi, zarówno nie tylko ich, ale zarówno tak samo tej osoby, w ogóle całego otoczenia. I nie jest to donos, gdybyś takie coś powiedział, to nie jest to donos, tylko obowiązek reagowania. Właśnie, to my myślę, że mamy obowiązek reagować na takie rzeczy, jeżeli właśnie działamy w środowisku, gdzie jest dostęp do broni. Postaram się w jakiś sposób dać konkretny, bezpieczny schemat tego działania, może mi się to uda, który chroni nie tylko ciebie, Ale też minimalizuje ryzyko odwetu. Bo tutaj masz jedną rację, tutaj nie chodzi o jakąś, jakby to nazwać, nie chodzi o samą ocenę tej sytuacji, ale po prostu już o bezpieczeństwo. Samookaleczenia, utrata tej kontroli emocjonalnej, napady, ukrywanie blizn, brak leczenia, na to wygląda, dostęp do broni, to są twarde przesłanki do natychmiastowej weryfikacji psychologicznej. Tutaj bym się zgodził. W wojsku to nie jest kogoś prywatna sprawa. Na takie rzeczy moim zdaniem powinniśmy reagować i to jak najszybciej. No i właśnie, tutaj nie zalecałbym raczej iść do osoby, jeżeli nie ma takiej pewności, że może, znaczy tutaj z tego, co czytaliśmy, co czytałem, co słyszeliśmy, to może być, że będzie jakiś odwet, czyli ta osoba ma jakichś tam kolegów, więc może też i przełożonym, więc może tutaj nie warto iść do przełożonego, bo to często, no cóż, kończy się zamiecieniem pod dywan, prawda, albo jakimś odwetem, jak tutaj kolega ma problem, więc może trzy bezpieczne takie kanały, czyli na przykład żandarmeria wojskowa, można anonimowo, tak, zgłosić podejrzenie zatajenie poważnych problemów psychicznych w procesie kwalifikacji, na przykład realne zagrożenie bezpieczeństwa dla siebie i dla innych osób, tak, podkreślając ten dostęp do broni, obawa o odwet, wniosek o zachowanie anonimowości. Nie trzeba podawać tutaj z imienia, nazwiska, wystarczy jednostka okoliczności i charakter takich zachowań. Tu ja bym doradzał. Tu sam mógłbym, jeżeli ta osoba usłyszy, zobaczy ten film, bądź wy macie podobną sytuację, zgłoście się do mnie, ja mogę to zrobić również dla was, albo skontaktować was, jak już nieraz wspominałem, z odpowiednimi osobami ze służb. Znam takie osoby, które poważnie podejdą do tematu. Ja nieraz powtarzałem, jestem zwolennikiem kontaktowania się ze służbami, a uważam, że ta sprawa właśnie takiego typu jest. Cóż, można by też było sięgnąć wyżej, czyli Wojskowa Służba Kontrwywiadu, tak? Kontrwywiad wojskowy, bo <laughs> wiecie, tutaj jeżeli tak jest, może mogłaby wystąpić jakieś zatajenie informacji przy kwalifikacji, niestabilność emocjonalna, ryzyko czynu jakiegoś tam niekontrolowanego, to ja myślę, to są takie priorytetowe sprawy dla bezpieczeństwa, więc można by to było, ale no cóż, no tutaj to no zacząłbym chyba jednak bardziej od tej żandarmerii, o której wspomniałem wcześniej. Można też na przykład inspektorat MON, zagrożenie o Sygnał o zagrożeniu życia, tak? Można zgłosić, że w jednostce służy osoba, która wykazuje symptomy jakichś zaburzeń, czy też ma jakieś takie działania, odruchy autodestrukcyjne, agresywne oraz ze zgłoszenia wewnętrzne może istnieć takie podejrzenie, na przykład, że będą ignorowane albo właśnie obawa przed konsekwencjami. No tu mi takie rzeczy przychodzą do głowy, aczkolwiek ja osobiście stawiałbym na żandarmerię. I tutaj z drugiej strony, jak użyć słów, żeby ktoś w razie co wam nie dopierdzielił, tak? Więc nie radziłbym pisać, mówić, że on jest chory psychicznie, bo wy nie jesteście specjalistami w tej dziedzinie, albo że to jest psychopata, tylko że to są jakieś na przykład fakty, które zaobserwowałem o ryzyku służbowym, czy też o no, jakichś tam podejrzeniach, że no, występują jakieś braki zdolności do pełnienia służby z bronią. No ja bym poszedł może w tym kierunku. A co zgłosić, jak zgłosić? No to, co zaobserwowałeś, czyli zaobserwowałeś powtarzające się zachowania, jakieś autoagresywne, dziwne zachowania, widoczne blizny wskazujące na samookaleczenie, niekontrolowane jakieś wybuchy emocjonalne, prawda? Podejrzenie, że może być tu brak jakiejś chęci skorzystania z pomocy specjalistycznej, podkreślenie, że ta osoba ma dostęp do broni służbowej, no i każdy może się wyrazić jakieś tam swoje zdanie, że ta osoba stwarza bezpośrednie zagrożenie dla życia i zdrowia żołnierzy, a samych siebie nawet. Myślę, że obojętnie jaka to służba będzie, do jakiej tam się kolego skierujesz, a powinieneś to zrobić, zaznaczam, to po takich słowach na pewno się zainteresują. No i ciężka sprawa, o której trzeba powiedzieć, dlaczego musisz to zrobić. Każdy z was, który widzi taką osobę, bo jeśli dojdzie do tragedii, to co? Wszyscy, którzy wiedzieli i milczeli, to tak naprawdę będziecie współodpowiedzialni, tak? Bo to wy na pewno będziecie wiedzieli, że mogliście temu zapobiec. Milczenie w takich sprawach to nie jest żadna neutralność, to jest tak naprawdę taka akceptacja ryzyka, no i akceptacja tego, co się stanie później, jeżeli ktoś poniesie śmierć na przykład. A takie przypadki, jak wiecie, już były i to całkiem niedawno. No i jak się chronić? No przede wszystkim, jeżeli złożycie to pisemnie gdzieś tam na służbach, to z zachowaniem kopii. No i przede wszystkim żądać zachowania anonimowości, jak to się mówi, prawda? To się zawsze przyjmuje. No i No i chyba bez rozmów w jednostce. System nie reaguje na plotki, reaguje na jakieś takie udokumentowane ryzyko. Więc no poszedłbym w tym kierunku. To są trudne rzeczy. To są bardzo trudne rzeczy, bo wtedy ciężko żyć z czymś takim. Wiem to z rozmów, że ludzie, którzy czegoś nie zrobili, ci ludzie, ich koledzy, koleżanki byli gdzieś tam męczeni. Może w tym kierunku też. I wtedy, a mogłem to zrobić wcześniej, mogłem coś powiedzieć, a teraz ja sam mam kłopoty. To właśnie w takich sytuacjach, kiedy nie reagowali na kogoś krzywdę. A tutaj, w tej sytuacji, no jak wtedy żyć, kiedy wiedzieliście, że mogliście komuś pomóc? Mogliście ostrzec. Jak z takim czymś żyć? Kijowo, nie? Się wtedy będzie patrzało w lustro. Dlatego tutaj zgłaszać, zgłaszać. Mamy obowiązek zgłaszać takie rzeczy, takich ludzi przychodzi coraz więcej. Te wymagania nie poszły z powrotem. Nie, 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 nie. Nie mówię, że przychodzą do wojska teraz sami psychole, ale przychodzą ludzie, którzy no są inni. Są inni, mają inne priorytety, mają inne wartości w wielu przypadkach. Niestety takich jest coraz więcej, coraz więcej. Ja wiem, jacy ludzie przychodzili, bo sam służyłem właśnie na Szkole Podoficerskiej Sił Powietrznych, gdzie tworzyliśmy kadry podoficerskie. Moi koledzy, co niektórzy jeszcze do tej pory służą w szkoleniówce i są odpowiedzialni właśnie za tworzenie kadr podoficerskich czy też oficerskich i mówią wprost, to nie są ci sami ludzie. Dlatego ja się cieszę, że ktoś chociaż pisze takich list, bo to jest wykazanie odwagi, ale też musi iść to dalej. Musi iść to dalej, zanim stanie się tragedia. Jeżeli ktoś jest niestabilny emocjonalnie, zróbcie coś, żebyście potem mogli patrzeć w lustro. Nie wiem, taki jest mój komentarz. Myślę, że takie tematy powinniśmy poruszać. To jest nie tylko wojsko, to jest też policja. Kochani, łapka w górę, komentarz taktyczny, poślijcie materiał dalej. Wasze komentarze naprawdę mają znaczenie. Przede wszystkim kliknij SUBSKRYBUJ, zaznacz dzwoneczek, żeby nie przegapić dalszych treści. Poślijcie ten materiał dalej. Niech to się niesie. To są tematy tabu, o których musimy rozmawiać. No i cóż, i bardzo dziękuję za wsparcie. Jeżeli chcielibyście wesprzeć ten kierunek, pomóc ciągnąć ten informacyjny wózek, to zapraszam do opisu pod filmem bądź pierwszego komentarza. Tam znajdziecie różne możliwości kontaktu z redakcją, czy też różne możliwości wsparcia. Teraz ostatnio właśnie inwestujemy właśnie w sprzęt, w nowe kamery, bo kolejna się popsuła, prawda? No ale to są rzeczy takie normalne, tak? Więc możecie wesprzeć właśnie Taki nasz cel na polepszenie tego naszego, jak to się nazywa? Naszej sytuacji, jeżeli chodzi właśnie o realizację dla Was tych wszystkich filmów i tak dalej, i tak dalej, czy też wyjazdów, czy też możecie tak po prostu z samej sympatii kliknąć link Buy Coffee, gdzie możecie postawić nam wirtualną kawę, żebyśmy wszędzie za pomocą kofeiny nie spali po nocach i wszędzie <laughs> dojechali bezpiecznie. Za to również jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Piszcie, nie bójcie się, tylko prawda jest ciekawa, nie bójmy się mówić prawdy. Tyle. A od tego musimy zacząć. Nie bać się mówić. Pozdrawiam, życzę miłego dnia. Cześć.